Hej, cześć, witajcie, z tej strony Kxawi, a dzisiaj tak film trochę na spontanie. Bodajże postaram się rozpocząć nową serię, w której po prostu będę sobie rozmawiał na jakieś tematy. Właściwie zrobiłem to już jakieś 2 miesiące temu, ale lekko porzuciłem pomysł. Jednak wracając do tematu, dzisiaj po prostu sobie zrecenzujemy Five Nights at Freddys Security Breach i powiem, co mi w tej grze pasowało, co mi się tak bardzo podobało, a co według mnie mogłoby być lekko lepsze. Dlatego cóż, nie będę zbytnio przynudzał, od razu mówię, nie wiem, czy się nie powtarzam, ale ten film będzie na spontanie, dlatego jeżeli będę się zacinał czy coś w tym stylu, to przepraszam, ale nie za często robię takie filmy, zazwyczaj właśnie mam jakiś scenariusz przygotowany czy coś w tym stylu, dlatego cóż, myślę, że możemy przejść do recenzji. Generalnie, jak pewnie wiecie, Five Nights at Freddys Security Breach jest nowym FNAF-em, robionym już nie przez Scotta, a przez Steel Wool. Widać tą różnicę, że od gry, która tak naprawdę była prostą gierką robioną w Clickteamie, przeszliśmy do tak naprawdę bardzo, bardzo super wyglądającej gry, ale to już kwestia graficzna. Myślę, że na początek najlepiej będzie się skupić na fabule, bo to właśnie o nią najbardziej martwiliśmy się przed wyjściem gry. I tak szczerze, nawet jeżeli miałbym brać pod uwagę tylko ten aspekt, to Security Breach był naprawdę postawiony bardzo, ale to bardzo wysoko, ze względu na easter eggi, jakie jesteśmy w stanie znaleźć w tej grze, oraz po prostu zakończenia, które są ciekawe, rozbudowane i na pewno jest ich więcej oraz są lepsze niż w poprzednich grach. Tak naprawdę jedyną grą, która by mogła konkurować na tej płaszczyźnie z Security Breachem, jest chyba Five Nights at Freddy's Sister Location, bo chyba tylko tam dostaliśmy jakieś dwa endingi, które tak naprawdę nie były za bardzo rozbudowane, bo w jednym mogliśmy pokonać Ennarda i tak do nas przychodził w nocy, gdy sobie oglądaliśmy seriale, a w drugim, no cóż, <laughs> zostaliśmy spenetrowani przez tego samego animatronika. Ale wracając do tematu, to jedną z rzeczy, która spodobała mi się w nowym FNAFie, było przede wszystkim to, że mimo iż wiemy, które endingi są kanoniczne, a które nie, to każdy z nich wnosi coś nowego do fabuły. Jak chociażby ten ending, w którym podpalamy pizzerię i Freddy oraz Vanessa, w sensie Vanny, spadają z dachu i owa Vanessa patrzy na wszystko z dachu, co teoretycznie obalało wszystkie teorie, które mówiły, że Vanny to Vanessa, ale jeżeli przyjrzeliśmy się bliżej tej sytuacji, to nie jest to tak oczywiste. Jeżeli interesujecie się tym tematem, to macie teraz w prawym górnym rogu odnośniki do dwóch filmów na ten temat, a ja już będę powoli mówił o innych endingach, takich jak na przykład ten kanoniczny z Aftonem, w którym po prostu maksujemy Freddy'ego i mamy do czynienia, no, jak to jest powiedziane, z Aftonem. To jest naprawdę ciekawy ending i biorąc pod uwagę, że jest kanoniczny, no to czekają nas naprawdę owocne dalsze części. Jednak myślę, że nie będę się aż tak rozgadywał na temat tych endingów, bo jest ich naprawdę sporo, a według mnie można by było zrobić o tym naprawdę ciekawy, osobny film. Możecie zresztą napisać w komentarzu, czy chcielibyście takowy. Co do fabuły, to kolejną rzeczą, która mnie bardzo uszczęśliwiła, była ilość easter eggów i nawiązań do poprzednich gier, jakie byliśmy w stanie znaleźć, grając w tą grę. W sensie, myślę, że jako przykład mogę podać jeden z nich, którym jest pokój, w którym Michael oglądał seriale po zakończeniu nocki w Sister Location.
No i żeby się dostać do tego pokoju, musimy po prostu zescreenować parę ścian, parę plakatów i otwiera nam się tajemnicze przejście, w którym jest kot, lalki jakieś, nie pamiętam zresztą, mówię teraz z pamięci. Po prostu niesamowite, że twórcom się chciało robić takie easter eggi. Po prostu majstersztyk. Nie będę teraz wymieniał aż tylu, bo aż tylu nie pamiętam. Wiem na pewno, że było ich całkiem sporo. Nie jestem pewny, czy to było wprowadzone oficjalnie do gry, ale chociażby w trailerze był Fredbear z FNAF 4, przez co niektóre osoby zaczęły mówić, że Gregory jest w śpiączce, ale ja osobiście uważam, że ta teoria ma tyle samo sensu, co to, że technikiem z SLW byłby William, a nie Michael. A jak wiecie, w tym roku 2022 takie teorie po prostu lądują do pewnego miejsca na pulpicie, do którego rzadko się zagląda. <laughs> Ale dobra, żeby się zbytnio nie zgadywać, to po prostu jestem zadowolony z tego, że twórcy umieścili naprawdę wiele easter eggów, nawiązań i tak dalej. No i cóż, myślę, że możemy przejść do grafiki. A co do właśnie jej, to cóż, jak pewnie się domyślacie, po prostu uważam, że jest niesamowita. W sensie w 2014 roku dostaliśmy bardzo, ale to bardzo prostego klikera, w którym głównym zadaniem było po prostu klikanie obrazków i przeżycie do 6 rano. I obecnie dalej musimy przeżyć do 6 rano, ale tym razem możemy się już poruszać przy pomocy klawiszy na przykład takich jak AWSD i tak dalej. Rozmawiając już nawet o tym swobodnym poruszaniu się lokacji, to nawet przypominają mi się czasy, gdy ludzie jeszcze nie wiedzieli zupełnie o tym, że Stilul przejmie FNAFa, bo to był jeszcze rok, nie pamiętam, tak 2018-17 i każdy wtedy narzekał na to, że Scott mógłby w końcu zacząć robić to samo, co jest robione w fangame'ach, czyli właśnie dać wielką mapę, nawet może niewielką, żeby lokacja była i żeby można było się po niej poruszać, bo każdy był już powoli znudzony z tym, że o, klikać obrazki, klikać obrazki. I swoją drogą dostaliśmy coś takiego chociażby w Sister Location, w sensie mieliśmy jakieś swoje biuro i mogliśmy się po nim poruszać, ale te poruszanie było dość ograniczone. Później mieliśmy taką lekką przerwę, bo był to bodajże FNAF Pizzeria Simulator i tam nie pamiętam, żeśmy za bardzo się poruszali, chodząc i tak dalej. Mieliśmy oczywiście kilka miejsc, mieliśmy dzień, w którym sobie zarządzaliśmy pizzerią, mieliśmy noc, w której odpieraliśmy ataki animatroników, jeszcze sprawdzaliśmy te animatroniki. No a później był UCN, w UCN-ie no nie poruszaliśmy się za bardzo, no chyba że po kamerach, jak we FNAFie 1. No i było Help Wanted. W Help Wanted sytuacja nieco się poprawiła, ale mieliśmy po prostu kilka map do wyboru i tak dalej, to też nie było to. A jednak obecnie dostaliśmy coś naprawdę na zupełnie innym poziomie, w sensie mapa jest ogromna, mamy tutaj rozmieszczone wiele easter eggów, które czekają tylko na odkrycie, no i możemy się po niej swobodnie poruszać, możemy sobie po niej chodzić i podziwiać, że tak powiem, to, co udało się zrobić twórcom.
Myślę, że skoro już sobie powiedzieliśmy, co mi się podobało w tej grafice, to mogę też wymienić rzeczy, które według mnie mogłyby być lepsze, albo się obawiałem, że mogą być słabe, ale się okazało, że będą dobre. Więc taką pierwszą rzeczą będzie to, iż obawiałem się, że po prostu klimat nie zostanie zachowany w tej nowej części FNAFa. W sensie, biorąc pod uwagę te trailery, które dostaliśmy, to na początku myślałem, że no cóż, ta gra będzie kolorowa, <laughs> family friendly w ogóle, Steel Wool zwali tę robotę i mimo iż, o ile się nie mylę, Steel Wool robiło już Help Wanted, to teraz obawiałem się, że bez Scotta to wszystko runie. No bo wiecie, FNAF był od zawsze robiony przez Scotta i na przykład dobrym przykładem takiej bardzo klimatycznej gry był FNAF 1. Tam mieliśmy naprawdę bardzo, ale to bardzo ciemne biuro i w tym biurze grała muzyczka i tak dalej, to było mega klimatyczne. A ja obawiałem się właśnie, że w tym nowym FNAFie to wszystko zostanie zrąbane, że wszystko będzie kolorowe, że totalnie nic nie będzie miało takich oryginalnych barw, to nie będzie to samo, co było kiedyś. Ale wbrew pozorom, mimo iż gra jest kolorowa i na pewno nie jest tak ciemno jak kiedyś, to są momenty w niej, w których naprawdę czuć ten klimat. Myślę, że dobrym przykładem, żeby nie gadać ogólnikowo, będzie noc, ponieważ wtedy nawiedza nas Moondrop, no i zna naszą lokalizację, wszystko ciemnieje, są te particlesy, to po prostu jest super, w sensie taka świadomość, że macie dzień i jest zarąbiście, normalnie w dzień wszystko jest super, jasno, animatroniki, no polują na was, ale nie jest tak źle, a w nocy ten Moondrop, on sobie zdaje sprawę, gdzie wy jesteście i jedynym miejscem, w którym możecie się przed nim schować, jest właśnie Freddy, który jest naszym jedynym sprzymierzeńcem. Ale dobra, myślę, że możemy przejść do rzeczy, które naprawdę, ale to naprawdę mi się nie podobały. I mimo iż myślałem, że zostanie to naprawione, chociaż zostało polepszone, ale to dalej nie jest to, co bym chciał, to widok z kamer. W sensie, nie będę jakoś się na ten temat rozwodził, ale jak sobie oglądałem na przykład angielskie gameplaye, bo żeby jak najszybciej się zapoznać z fabułą, sobie na brytyjskim YouTubie oglądałem, czy na amerykańskim, no to te kamery mi się po prostu nie podobały, w sensie coś mi w nich tak nie grało, że nie podobało mi się tak, że jak ktoś je włączał, to od razu miałem taki wstręt, zwłaszcza te szumy. No i przede wszystkim jumpscary nie są aż takie złe, ale według mnie mogły być lepsze. Więc cóż, myślę, że skoro już sobie troszkę porozmawialiśmy na temat samej grafiki i tego, co jest w niej dobre, co nie, to może przejdziemy teraz już tak bardziej ogólnie do tego, co mi się nie podobało w całej grze i mimo iż tych rzeczy nie było aż tak sporo, to jednak były i warto o nich powiedzieć. Dlatego cóż, myślę, że możemy przejść do następnego podpunktu. Właśnie co do tych rzeczy, które według mnie lekko nie pykły, to poza tymi kamerami, o których już trochę powiedziałem, była to przeklęta optymalizacja. W sensie, pewnie jeżeli ktoś grał w tą grę, to zdaje sobie sprawę z tego, że nie jest ona najlepsza. W sensie, na niektórych dyskach gra po prostu Odwala. I ja rozumiem, że Steelur chciał po prostu tą grę jak najszybciej wypuścić przed świętami, żeby ludzie kupywali, hypowali się i tak dalej, ale według mnie no trochę zryli sprawę. Poza tym, że cała gra jest definitywnie super i <laughs> nawet bym powiedział, że jest najlepszą grą z całego FNAFa, to jednak optymalizacja jest mega ważna i po prostu, żebym się tak bardzo nie rozgadywał, to powiem na przykładzie innej gry, która również jest bardzo znana i również wyszła w podobnym okresie. Jest to Cyberpunk, który wyszedł jakiś rok temu i wszyscy byli na niego mega nahypowani, ale optymalizacja zniszczyła wszystko. Lagował się, glitchował i tak dalej. Mam nadzieję, że nie stanie się to samo z tą grą, bo mimo iż obecnie na Steamie jest wiele update'ów, które łatają po prostu tą optymalizację, to naprawdę różnie bywa. Więc cóż, myślę, że to właśnie by było na tyle co do wszystkiego, co było związane z tą grą. Ja dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Jeżeli wam się spodobał film, to możecie napisać w komentarzu, zostawić łapkę w górę, suba i wbić na Discorda, na którym ostatnio się bardzo wiele dzieje. Jednak ja już nie będę wam truł dupy moimi social mediami i tak dalej, więc po prostu życzę wam miłego wieczoru, czy tam dnia, nie wiem kiedy to oglądacie, i żegnam. Narka.